Trener Szaflar tuż po meczu z GKS Drwinia. Trenerze, do przerwy broniliście i wynik 0-0 no nie wróżył tego, co się stanie w drugiej połowie. Jednak no, troszeczkę rozjechali was goście. Jak trener ocenia to spotkanie i co było przyczyną takiego spadku formy w drugiej połowie?
Tak jak pan powiedział, no w pierwszej połowie jeszcze dorównywaliśmy przeciwnikom. Szkoda, że nie przerzuciło się to na drugą połowę. Oczywiście gratuluję drużyny przeciwnej zwycięstwa, no i utrzymania w lidze. My niestety będziemy grać w okręgówce. No jest już po meczu, no wynik trochę duży, ze względu na to, że w pierwszej połowie było 0-0, 6 bramek puścić w drugiej połowie, to jest dużo. Ale co mamy zrobić? No, spadliśmy do okręgówki, będziemy zbierać teraz chłopaków na okręgówkę i będziemy robić dobrą atmosferę, żebyśmy grali w okręgówce. No i mam nadzieję, że w najbliższym czasie spotkamy się z powrotem w czwartej lidze z drużyną z Drwini.
Tu trzeba dodać jeszcze, że macie no, sporo problemów, bo grywacie po obcych boiskach, że tak powiem. Czy ten problem w okręgówce już będzie rozwiązany? Bo boisko chyba wasze spełnia wymogi.
Tak, oczywiście zostało nam tylko rozwinąć nawierzchnię nową trawnik, który będzie robiony do 2-3 tygodni. No i wszystkie mecze będziemy u siebie grać już w Szaflarach. Na pewno nasi kibice będą nas wspierać i będzie wyglądał ten mecz lepiej dla nas, dla kibiców, którym przedstawimy to, co gramy. I no u siebie to u siebie, sam pan wie, jak to jest.
No wiem. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia no, już w następnym sezonie. A tutaj no, fajna gra, chłopaki ambitnie do końca walczą.
Dziękuję, ja również dziękuję drużynie przeciwnej i życzę powodzenia w czwartej lidze w przyszłym roku. Dziękuję.
Dziękuję.